Czy to mieszkanie pana Kostronia?
Tak, słucham.
Czy pan Kostroń jest w domu?
Ym, nie, a o co chodzi?
Jeżeli można, chciałbym mówić z kimś z jego rodziny.
Y, jestem jego dziewczyną.
Nie chcę pani denerwować, ale sam jestem kierowcą i uważam, że powinienem zawiadomić. Wóz pana Kostronia stoi na Placu Słonecznym. Jest otwarty i trochę rozbity. Nie wiem, co się stało, ale boję się, że do rana mogą coś rozkraść.
Skąd pan wie, że to jego wóz?
Czarny włoski Fiat, prawda? Na siedzeniu leżą porozrzucane dokumenty. Zadzwoniłem do radia i podali mi ten numer. Czy pani może przyjechać?
Tak, zaraz tam będę. I mam prośbę, niech pan chwilę zaczeka, dobrze? Będę się śpieszyć.
Ja też mam wóz, proszę pani, i wiem, co to znaczy. Będę czekał.
Co się stało?
Nie wiem, ale chyba jakiś wypadek. Wóz rozbity, Rafała nie ma.
Jak to nie ma?
No nie wiem, dzwonił jakiś całkiem obcy człowiek.
Skąd?
Z Placu Słonecznego.
To po drodze na Bolesławowo. Jadę z tobą.
Nigdzie nie idziesz, ktoś może zadzwonić, przyjść.
Ale...
Tam masz książkę telefoniczną. Dzwoń na pogotowie, do komendy ruchu. Ja odezwę się do ciebie z miasta.
Tak?
To ja.
Znalazłaś go?
Nie, i samochodu też nie ma.
Co to znaczy, że nie ma?
No zdaje się, że nie było żadnego wypadku. No przynajmniej nie tutaj.
Nie rozumiem.
No ja także. A ty dzwoniłaś?
Nic nie wiedzą. Ani w pogotowiu, ani w komendzie ruchu. Nie było żadnego meldunku.
A w szpitalach?
Odzwoniłam te, które mają ostry dyżur. Nie przyjmowali go.
Jolka, uważaj, zaczynam się bać.
Zaraz. Ktoś dzwoni, może to on!
Nie, on ma klucze! Jolka! Jolka! Jolka!